To, co nasi zaprezentowali, to jest po prostu.
Jakbyście stali nad tym.
A ty miałeś wątpliwość, ty miałeś wątpliwość w oczach.
Ale ja mierzył.
Nie.
Nie ma, nie ma, nie ma. Poszło, w pizdu. Uwaga, nie wyrażać się.
Nie wyrażać się, tak jest.
Brawo.
No chyba jest.
Nie wyrażać się, ale kamerzysta mógłby iść w chuj.
Ty nie, bo on tu ma na głos.
No dobrze.
Będzie się tłumaczył.
Będzie się tłumaczył.
Z przekroku go sięgnij.
Tadam.
Marek, twoja?
No zabieram, tak.
A jak żeś to przewidział?
Pięć minut.
Ty już Marek nie masz?
Jak ty masz zegarek, to wszystko.
Idealnie.
Puk.
I za...
Stefan pukło, nie?
Tak, pukło.
Tak, tak.
Nagrane, mogę wam to odtworzyć.
Pytam się, wiesz, pytam się obiektywnego.
Nie, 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 pukło tu wyraźnie akurat,
Bar.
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 spokojnie.
Bar. To będzie też puk.
Puk.
Presja kamery robi swoje.
No ale jak wam powiem, w tym strzale precyzyjnym to już war powinien być.
Gównem, kurwa. Nie to kurwa, idź z tym stąd, tam idź.
Bo to już naprawdę, że...
Tam, zobacz koledzy,
że...
No ale...
tam koledzy piją kawę, proszę bardzo, tam, tutaj ro, rośnie trawka.
Tam piłem kawę, ale to, to jest ważny mecz. Proszę Państwa, on mnie tutaj pracę, o, chleb mi odbiera.
No jest, tak?
Tak.
Tadziu, możesz nie na siłę, ale możesz grać
Już po kulach?
A daj mi pan dokończyć
na moją, nie? Bo to...
Mają kulę czy nie?
akcję.
Co?
Oni mają kulę?
Mają.
Mirek ma całą jedną.
Na przekroczenie będzie stał.
Tadziu, a tu masz metr i trochę.
No, Mati, trochę i mówię, może nie na siłę, ale możesz grać w kierunku mojej, bo jej też nie brakuje.
No dajcie mu spokój. On wie, co chce grać.
Proszę.
Ameryka, Ameryka. Tak miało być, jak nie ucelujesz w kulę, to...
Nie wiem, myślałem, że Śrem, ale jak mówisz Ameryka.
Ameryka, Ameryka.
Siła.
Au. Tadziu, teraz możesz grać na nią.
Może się na nie zatrzymać chociaż, nie?
O,
Myślę, że najlepiej będzie najzwyczajniej puentować, zrobić trzy.
normalnie, no ale w kierunku jej wiele nie brakuje, wiesz, żeby zrobić trzy.
A tyle, musiałby mocno zagrać, wiesz, żeby...
Kurwa. No widzisz, Tadziu.
<laughs>
No i zrobiłeś trzy.
Chyba nie.
No Tadziu, no cztery.
To ja już sobie pójdę stąd, dobrze?
Tak, zdecydowanie.
Kurwa.
Nie, nie, Stefan, nie ty bądź.
Wynik żeś podciągnął, możesz iść.
O jakieś siedem punktów za późno.
No.
Wynik podciągnął.
No.
Ale im spadła ta żółta.
Stefan, dobrze, ja już teraz możesz odejść.
To nara, panie Macieju.
Do widzenia.
Jedź, Marek.
Bo trzy minuty jeszcze.
Dobra, cztery, pięć.
Dobra,